LexyChaplin.
Hi guys!
Miami equals black mask, black gloves with a little bit of rope to tie. I flipped it.
Naprawdę bardzo dziękujemy Ci za to, że odpowiedzi- odpowiedziałeś na nasze zaproszenie.
Ja bardzo dziękuję.
Trzy lata tylko czekaliśmy.
Długo, długo czekaliśmy, długo czekaliśmy i w końcu się doczekaliśmy.
<laughs>
I myślę, że to jest szczególny dzień dla nas i dla tych, którzy będą też tę rozmowę, to świadectwo oglądać. To może zagramy coś, specjalna dedykacja dla Lexy i dla wszystkich Twoich fanów. Myślę, że oto
Okej.
Tak jest, wielka radość, oto jest dzień, udało się.
jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
O, znam, znam.
Moi drodzy, też wiemy, że Lexy jest w sposób szczególny związana z Ameryką i chyba z Teksasem, tak?
Ja mieszkałam tam przez parę lat.
Mamy tutaj dla Ciebie taki specjalny rekwizyt, rekwizyt
Rekwizyt.
O, wow!
for you, for you. I myślę, że to będzie taki remix religijno, religijny country.
Thank you, to jest przód. Okej.
Jedziemy.
<laughs>
Oto jest dzień, Everybody! Oto jest dzień.